Że ten trzeci to nad trzecim się rzeczywiście zastanawiam, ponieważ ja bym proponował, żeby wstrzymać trochę rozwój dostępu do internetu w Polsce. Dlaczego? Tak długo, póki państwo nie nauczy się rozmawiać z internautami, szczególnie z tym młodym pokoleniem, i nie spróbuje z nimi się dogadać, na jakiej zasadzie ma być kontrolowany dostęp do internetu, który w wielu przypadkach jest konieczny, żeby patologię wykluczyć, jakie prawa mają mieć służby, które kontrolują dostęp do internetu, które zamierzają jeszcze więcej kontrolować zawartość internetu i również zawartość jakby sfery komunikacyjnej, bo to również dotyczy telefonii, tak, żeby nie były naruszane prawa i swobody obywatelskie, to raz, a dwa, żeby była nad tym kontrola. To, co się ostatnio stało przy ustawie hazardowej, przy czym mnie kompletnie nie interesuje sam problem hazardu, że wprowadzono rejestr usług i witryn szkodliwych, który oczywiście w wielu przypadkach jest konieczny, nie występuje tylko i wyłącznie w Polsce, metodą nagłą, metodą nierozmawiania ze środowiskiem, jest przykładem próby narzucania pewnych zasad, które są nieakceptowane. Przypominam, nieakceptowane szczególnie przez to młodsze pokolenie, które używa permanentnie internetu. I może proszę mi wybaczyć ten ton, ale jeżeli to młodsze pokolenie kiedyś zrobi e-demonstrację, to ta demonstracja każda na zewnątrz tego budynku to będzie tak zwany mały pikuś, pan Pikuś, jak gdzieś na jakiejś reklamie był. Dziękuję bardzo.